Kurwa, jak to zrobiłeś, że tylko grosz mniej jest?
Oj, oj, oj.
Byku, topa gram, nie ma opcji, wiesz? Dziękuję. Buziaczek dla ciebie, dzięki wielkie.
Co odwaliłem na motocyklu? Chciałem przestawić motocykl kawałek i ten, i to na trawie było, to takie boisko kurwa było. W sumie na sprzęgle to było, ja nie wiem, no delikatnie odkręciłem przy starcie. Położyłem ten motocykl, bo chciałem kółeczko zrobić. I no widziałem nagranie, wiesz?
Wydaje ci się. A co? Nie, ja odpowiadam gościowi.
A.
Sound muted.
Dobra, powiem wam tak. Ogólnie nagrywaliśmy z Rafałem film i pod koniec filmu ja mówię, dobra, to ja jadę. I wsiadłem na motocykl, nawet bez niczego, bez rękawiczek, bez kasku, bez niczego, bo po prostu chcieliśmy dograć taką scenkę. Chcieliśmy dograć taką scenkę, że wiecie, taki koniec, że ja po prostu wsiadam na motocykl i jadę, nie? 2 sekundy. No. I to było na takim boisku. Było to na takim boisku i tam trawa była mokra, kurwa, no i tam dziury, wiecie, jakie są boiska w Polsce, naturalne pseudo. No i się złożyłem w lewo, żeby tak pojechać i ten motocykl, kurwa, na jakiś konar wjechał, no, na coś, że go tak podbiło w drugą stronę. No i się przewrócił na mnie delikatnie ten motocykl i pękło lusterko. I mam tutaj takie części od motocykla mi się powbijały. No nic strasznego, kurwa, no to było 3 na godzinę, to tak jakbyś się po prostu obalił na tym motocyklu. Nic się nie stało. Ja wam powiem jedną rzecz. Ja zauważyłem jedną taką śmieszną zasadność w tym, jak ja jadę samochodem, motocyklem, kurwa, rowerem, czymkolwiek, bo rowerem, do tego też za chwilę możemy dojść, że rowerem miałem dokładnie tak samo, za każdym razem. Mi się nigdy nic nie dzieje, jak nie wiem, jak przekraczam prędkość, powiedzmy samochodem, motocyklem tego nie robię, bo ogólnie nie jeżdżę tym motocyklem jakoś tak. No bo parę razy jechałem po drodze publicznej od wczoraj, ale tak bardziej staram się potrenować na tym, na jakichś drogach bez samochodów, czy na jakichś placach zamkniętych, żeby sobie wyczuć dobrze ten motocykl i żeby już potem fajnie jeździć. Poza tym jeszcze mi spodnie nie doszły, więc nie mam spodni. Mam kurtkę, mam rękawiczki, mam kask, mam no wszystko, mam buty, nie mam spodni. No i I nieważne, kurwa, jak nierozsądnie czasami z perspektywy czasu można by było powiedzieć, jeżdżę jakimiś samochodami czy czymkolwiek, nigdy mi się nic nie dzieje. Mi się wszystko, kurwa, dzieje 3 na godzinę. Samochód mi się przetarł 3 na godzinę, wjechałem pod inny samochód, kurwa, 3 na godzinę. Na motocyklu to no, 3 na godzinę, no 10, 15, kurwa, 40, nie? No, niskiej prędkości. Ten motocykl mi się po prostu obrócił. Więc no. Ale motocykl nie jest, motocykl oczywiście, że nie jest zniszczony. No kurwa, no co wy za jakieś głupotki tutaj. Co to jest za jakieś pierdolenie tutaj o Chopinie? Motocykl nie jest uszkodzony, no pękło lusterko, no nie wiem, to lusterko kurwa może kosztować 50 zł. I tyle.